Niestety boję się na takiej drodze, żeby jakiegoś kapcia nie złapać, bo to wiesz, jednak jak jest taka szlaka, to czort wie, czy to jest z jakiejś drogi, wiesz, zebrane, czy to jest z tego, czy to jest jakiś z pieca, ale to raczej jest frez z asfaltu, nie? No. I teraz patrz ten prywatny widmoring, zobacz, co tu się dzieje. Patrz, tutaj mamy, tu mamy lewy Rossiego, lewy Rossiego. <laughs> Widziałeś? Teraz mamy prosta start meta. Prosta start meta. Teraz znowu mamy prawy Lorenzo. Prawy Kazikos. <laughs> No wymyśliłem właśnie. <laughs> Prawy Kazikosa i zaraz będzie prawy Kowala i prosta Porytego, bo Poryty jest prosty, dlatego ma prostą. <laughs> No tu trochę szyszki, ale myślę, że szyszki nie przeszkadzają w jeździe. No i tu znowu jest, patrz, fajny prawy, nie? Wiesz, oczywiście są krawężniki, no i tu trzeba się z tym liczyć, że to nie można tu... O, leci Stefan, patrz. No. Tak, no kurde, oczywiście ktoś musiał wybić szyby, no ja pierdolę. No powiedz mi, dlaczego ludzie są tacy kurwa tępi, no. No masakra, cię przywitamy.
I przyjechałem i taka grupka stała, nie? Chłopaku, i policja przyjechała, nas spisywała, bo mówi, że te przystanki co chwilę rozwalają.
No co za ale co za debile, nie?
No. No. A się śmialiśmy, że oni jadą, a ten jeden mówi, że jest bez prawka, nie? Kurwa, usiądź i mówi, że na autobus czeka.
No.